Kolejna rybeczka. Teraz chyba jesiotr. Będzie tak. O. Trochę nie, mało profesjonalnie go ciągnę, ale chcę nagrać. Tak, chodź, chodź, już mam go blisko brzegu. A czyjąś żyłkę. Czyjąś żyłkę ściągnąłem przy okazji. A ładny. Taki twój, jak twój teraz, coś podobnego.
Czarnego moglibyśmy złapać, do innego koloru. Ty, co to jest twoja żyłka?
Nie wiem, <laughs> ale kuźwa. Ucieka mi. Jak pracuje pięknie.
A wiesz, że ten mój nie chce odpłynąć? Musiałem go kurde dotlenić.
No wiesz, no jest troszkę gorąco.
Ach, wyszedł.
O kurde. Ciężko mi nagrywać i od razu już powinien wejść. O, jest.
Tak prawie, prawie. Jest.